Pokój i dobro. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział trzynasty. Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło Niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać. Gdy siał, jedne ziarna padły na drogę. Nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Przystąpili do niego uczniowie i zapytali, dlaczego mówisz do nich w przypowieściach? On im odpowiedział, wam dano poznać tajemnicę Królestwa Niebieskiego, im zaś nie dano. Bo kto ma, temu będzie dodane i w nadmiarze mieć będzie. Kto zaś nie ma, temu zabiorą nawet to, co ma. Dlatego mówię do nich w przypowieściach, że patrząc nie widzą i słuchając nie słyszą, ani nie rozumieją. Tak spełnia się na nich przepowiednia Izajasza. Słuchać będziecie, a nie zrozumiecie. Patrzeć będziecie, a nie zobaczycie. Bo stwardniało serce tego ludu, ich uszy stępiały i oczy swe zamknęli, żeby oczami nie widzieli, ani uszami nie słyszeli, ani swym sercem nie rozumieli i nie nawrócili się, abym ich uzdrowił. Lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli. I usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Wy zatem posłuchajcie przypowieści o siewcy. Do każdego, kto słucha słowa o królestwie, a nie rozumie go, przychodzi zły i porywa to, co zasiane jest w jego sercu. Takiego człowieka oznacza ziarno posiane na drodze. Posiane na grunt skalisty oznacza tego, kto słucha słowa i natychmiast z radością je przyjmuje, ale nie ma w sobie korzenia i jest niestały. Gdy przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamuje.
Posiane między ciernie oznacza tego, kto słucha słowa, lecz troski doczesne i łuda bogactwa zagłuszają słowo, tak, że pozostaje bezowocne. Posiane wreszcie na ziemię żyzną oznacza tego, kto słucha słowa i rozumie je. On też wydaje plon. Jeden stokrotny, drugi sześćdziesięciokrotny, inny trzydziestokrotny. Przedłożył im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel. Nasiał chwastu pomiędzy pszenicę i odszedł. A gdy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wtedy pojawił się i chwast. Słudzy gospodarza przyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swojej roli? Skąd więc wziął się na niej chwast? Odpowiedział im: Nieprzyjazny człowiek to sprawił. Rzekli mu słudzy: Chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im odrzekł: Nie, byście zbierając chwast nie wyrwali razem z nimi pszenicy. Pozwólcie obojgu róść aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie. Pszenicę zaś zwieźcie do mego spichlerza. Przedłożył im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, większe jest od innych jarzyn i staje się drzewem, tak że ptaki podniebne przylatują i gnieżdżą się na jego gałęziach. Powiedział im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w trzy miary mąki, aż się wszystko zakwasiło. To wszystko mówił Jezus tłumom w przypowieściach, a bez przypowieści nic im nie mówił. Tak miało się spełnić słowo proroka. Otworzę usta w przypowieściach, wypowiem rzeczy ukryte od założenia świata. Wtedy odprawił tłumy i wrócił do domu. Tam przystąpili do niego uczniowie, mówiąc: Wyjaśnij nam przypowieść o chwaście. On odpowiedział: Tym, który sieje dobre nasienie, jest Syn Człowieczy. Rolą jest świat. Dobrym nasieniem są synowie królestwa, chwastem zaś synowie złego. Nieprzyjacielem, który posiał chwast, jest diabeł. Żniwem jest koniec świata, a żeńcami są aniołowie.
Jak więc zbiera się chwast i spala w ogniu, tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle aniołów swoich. Ci zbiorą z jego królestwa wszystkie zgorszenia oraz tych, którzy dopuszczają się nieprawości, i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Wtedy sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy, niechaj słucha. Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę. Dalej podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Dalej podobne jest Królestwo Niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniła, wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy, dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zrozumieliście to wszystko? Odpowiedzieli mu tak. A on rzekł do nich: dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebieskiego, podobny jest do ojca rodziny, który ze swego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare. Gdy Jezus dokończył tych przypowieści, oddalił się stamtąd. Przyszedłszy do swego miasta rodzinnego, nauczał ich w synagodze, tak że byli zdumieni i pytali, skąd u niego ta mądrość i cuda? Czyż nie jest on synem cieśli? Czy jego matce nie jest na imię Maria, a jego braciom Jakub, Józef, Szymon i Juda? Także jego siostry. Czy nie żyją wszystkie u nas? Skądże więc u niego to wszystko? I powątpiewali o nim. A Jezus rzekł do nich: tylko w swojej ojczyźnie i w swoim domu może być prorok lekceważony. I niewiele zdziałał tam cudów z powodu ich niedowiarstwa. Trzynasty rozdział to kolejna mowa Jezusa, tym razem w przypowieściach. Dlaczego Jezus mówi w przypowieściach? Po to, żeby być bardziej tajemniczym?
Zupełnie nie o to chodzi. Istnieją takie rzeczy w naszym życiu, na które, można powiedzieć, nie wystarczy proza, gdzie potrzeba poezji. Takim przykładem mogą być choćby relacje damsko-męskie, relacje miłości, gdzie trzeba czasem pewnej dozy poezji. Przypomina mi się, jak o tym mówię, taka scena ze skądinąd ładnego filmu Piękny Umysł, opowiadającym filmu, który opowiada o geniuszu, wybitnym matematyku, który jednakowoż był bardzo ubogi, gdy chodzi o zdolność nawiązywania relacji międzyludzkich. On, chcąc zainteresować sobą napotykane dziewczyny, studentki, mówił bardzo wprost, o co mu chodzi i jedyne, co zyskiwał, to to, że dostawał po twarzy, ponieważ takie propozycje wydawały się kobietom niestosowne. Dlaczego, gdy mowa jest o e, miłości, to używamy języka metafory? Dlaczego używamy języka pełnego zdrobnień, porównań, obrazów? Dlatego, że nie zależy nam tylko na tym, by przekazać komunikat, jak gdybyśmy chleb w piekarni kupowali, ale zależy nam na zbudowaniu relacji. Jeżeli używamy metafor, jeżeli używamy języka bardziej obrazowego, poruszamy uczucia, poruszamy wyobraźnię, w pewnym sensie poruszamy naszą duszę, tak by wzlatywała ku rzeczom, które wykraczają poza to, co potrafimy objąć naszym językiem. Dlatego Jezus naucza w przypowieściach, bo przypowieści mają w sobie potencjał, by nie tylko przekazać pewne informacje, ale by pomóc nam wejść w relację ze Słowem, z żywym Słowem Boga, którym jest Jezus Chrystus. Kiedy rozważamy przypowieści, nie tylko słyszymy jakieś informacje, bo warstwa dosłowna tych przypowieści jest bardzo prosta i związana z życiem codziennym słuchaczy Jezusa. Rolnictwo, rybołówstwo, proste kwestie. Ale rozważając to, możemy osiągać rzeczy, które są większe niż to, co potrafi wyrazić ludzki język. Ważne jednak, abyśmy pamiętali, że kiedy Jezus naucza w przypowieściach, to mówi, że te przypowieści ilustrują Królestwo Boże. Królestwo Boże, którym jest On sam, Jezus Chrystus. Przypowieści nie są w pierwszym rzędzie po to, żeby powiedzieć mi i tobie, co mamy robić. Przypowieści są po to, aby nam się Jezus przedstawił i pokazał, co On robi dla nas. One są dobrą nowiną. Jeżeli je dobrze zrozumiemy, to wejdziemy w relację ze Zbawicielem. A być w relacji ze Zbawicielem to być zbawionym. Niech ten kolejny dzień Adwentu pogłębi naszą relację z Mesjaszem. Pięknego dnia.